Mój syn przyprowadził w zeszłym tygodniu do domu swoją dziewczynę, Sarę. Miła dziewczyna, bez słowa pomogła mi przy zmywaniu naczyń, ale coś w jej twarzy nie dawało mi spokoju. Potem przyłapałam ją, jak płakała w mojej łazience, tyle że nie były to smutne łzy. Powiedziała, że nigdy wcześniej nie miała rodzinnej kolacji bez wrzasków i rzucania talerzami. Gdy ją przytuliłam, zauważyłam małą bliznę nad brwią. I wtedy coś zaskoczyło. Kilka dni później przyszła pomóc mi w ogrodzie. Kiedy dzieci sąsiadów zaczęły wrzeszczeć podczas zabawy, upuściła łopatkę i zaczęła się trząść. Widziałam już coś takiego wcześniej, w mojej starej pracy jako szkolna pedagog. Tego samego wieczoru mój syn oznajmił, że zamierza się jej oświadczyć. Powiedział, że Sara to najsilniejsza osoba, jaką zna, że przeszła przez piekło, którego nie potrafił sobie nawet wyobrazić. Zamarłam. Tej nocy przekopałam stare akta. Znalazłam to. Sara M., lat piętnaście. Przyszła kiedyś do mojego gabinetu posiniaczona i przerażona. Błagała, żebym uwierzyła, że matka ją bije. Zgłosiłam to do opieki społecznej, ale jej matka potrafiła ich przekonać, że wszystko jest w porządku. Gdy Sara przyszła drugi raz, znowu błagała o pomoc, ale wtedy bardziej przejmowałam się własnym rozwodem. Mój mąż zdradzał mnie z koleżanką z pracy, a ja byłam zbyt skupiona na śledzeniu jego telefonu, żeby zająć się cudzym dzieckiem. Dziś mnie nie poznaje, ale ta blizna, jej matka rzuciła w nią popielniczką. Przez brak mojej uwagi to dziecko musiało przejść przez piekło.